Dzień dobry. Dzisiaj opowiem wam, czemu znana nam strzelanka Battlefield stała się maszyną do zarabiania pieniędzy dla twórców gry, a gromadząca się wokół niego cała masa cheaterów oraz poszukiwaczy glitchów to po prostu dzieciaki, które nie lubią klimatu wojen, a jedynie chwalić się, jak to znalazły easter egg innym swoim głupim kolegom. Pierwszy raz Battlefielda zagrałem jakieś pięć lat temu, gdzie rządził Battlefield Bad Company dwa. Czasy, w których znajomi umawiali się na wspólne granie oraz dobrą zabawę po szkole. Nie pamiętam, ile mam przegranych godzin w Battlefield Bad Company dwa, ale najwięcej grałem w trójkę na mapie Kanał Noshahr, gdzie pomieściło się sześćdziesiąt cztery graczy, a grało się do tysiąca ticketów, czyli punktów. Oczywiście w trybie deathmatch. Kiedyś ludzie uczyli się map, taktyk, pikselowych karabinów na pamięć, nawet ulepszanie myszek, a wszystko po to, żeby wyssać jeszcze jedną klatkę i dobić wroga. Niestety potem przyszły czasy na ruskie serwery, <laughs> gdzie wszyscy wiemy, co ruski potrafią. Durne bany za high pingi. Pamiętam nawet, że gdy wchodziłem na ruski serwer, tylko dlatego, że miał dobre ustawienia, zostałem permanentnie zbanowany za to, że jestem z Polski. Ach, przyszły też czasy na kamperów, gdzie dawniej były tylko tak zwane fajny camp, czyli miejsce, gdzie miałeś fajną perspektywę na dany szturm bądź operację, a teraz ten camp został wykorzystany przez kamperów. Rozumiem, snajperka jest po to, żeby zabić wroga, który znajduje się czterysta metrów albo więcej od ciebie, ale nie żeby cały czas siedzieć w jednym miejscu i strzelać heady, no bez jaj. O, może przytoczę sytuację. Szturm, gdzie podchodzisz do celu, na przykład B, żeby go wysadzić, a koledzy odciągnęli uwagę wrogów, dzieli cię tylko z dziesięć metrów. A tu nagle snajper jakiś gościu strzela ci heada i cały plan na marne. I w taki sposób przez głupich poszukiwaczy glitchów, kamperów, ruskich i innych otoczenie wokół całego Battlefielda stało się głupotą i nikt nie porusza tego tematu, jakby to był jakiś temat tabu. Ale dobra, przejdźmy do dwóch najgorszych rzeczy, które mnie rozwalają. Pluginy, dzięki którym możemy się porozumiewać, gdy tylko wciśniemy jakiś klawisz. I te głupie dzieci, które kupiły sobie mikrofon z Biedry, chwalą się i krzyczą, że Legia jest najlepsza, albo że znalazł jakiś easter egg, który już został znaleziony parę lat temu. W końcu ludzie chcieli czegoś nowego. To dostali zwykłe szambo, gdzie chodzi tylko o styl Cops versus. Robbers, czyli gliny kontra złodzieje. I tak powstał Battlefield Hardline, który zniszczył cały klimat wojenny. I ostatnia rzecz, nie wiem, czy słyszeliście, ale w dwa tysiące osiemnastym roku wchodzi Battlefield pięć Armageddon, który będzie w kosmosie! Mówię, nie dziękuję, wolę dobrą strzelankę, a nie ludzi, którzy cieszą się nowym easter eggiem. Nara.